To źle?
Przeładowuję.
Jeszcze więcej gier do grania, no.
No to jeszcze więcej możesz z Apexa zrezygnować, typie. O co chodzi?
Sam gram w Apexa.
Co?
Sam gram w Apexa i tak już.
No właśnie. To zawsze, zawsze można zrezygnować.
Ach, nie mogę się zrezygnować. O Jezu, jaką sieka.
Przeładowuję. Przeładowuję.
Ja pierdolę.
Nie wiem, co robisz, szczerze mówiąc.
Ja bym się wpierdalał.
Przeładowuję.
Nie mam, nie mam na razie tego smoły.
Góra, góra będzie zaraz pewnie. Jest. Side'em.
Nasz spike.
O kurwa.
Spike leży na B.
Ładne.
Gdzie?
Side'em. O tu.
Został jeden gracz.
Nice.
Wejdę, wrócę w to.
Uważaj w site'cie. Masz mulaka jak to Łukasz.
Został jeden wróg.
Nie ma raszu?
Nie zabijecie moich sojuszników!
Widziałem ją.
Mhm.
Zostało trzydzieści sekund. Został jeden wróg.
Bęben!
Aaaa! Ale ja nie chcę mulaka, wiesz co ja chcę.
Bęben! <laughs> Masowanie pipoka?
Dokładnie. Mam to?
Pięknie. Pięknie.
Powiedz mi tylko, czy to mam, Adam.
Pięknie. Masz to, masz to, chodź tu.
Dziękuję. <laughs>
Go away.